Podcast geopolityczny. Przy mikrofonie Leszek Sykulski. Witam Państwa serdecznie. W dzisiejszym odcinku dwa tematy. Rozpocznę od omówienia wywiadu, który ukazał się w dzienniku Rzeczpospolita z byłym oficerem kontrwywiadu. To wszystko w kontekście dużych ruchów migracyjnych w naszej części Europy. Ten wywiad przyniósł kilka interesujących ocen, no idących na przekór tej narracji, którą obserwowaliśmy jeszcze od roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Pokazuje te także gdzieś tam między wierszami, jak wielkie szkody dla bezpieczeństwa wewnętrznego no, zostały poczynione w ostatnich, w ostatnich latach poprzez politykę otwartych drzwi do państwa, do państwa polskiego. Obiecałem Państwu w, wieczorze, w ostatnim odcinku Wieczoru Geopolitycznego, że omówię, odniosę się do tego wywiadu. Sam wywiad jest dostępny za tak zwanym paywallem, czyli należy wnieść opłatę, zasubskrybować właśnie prenumeratę cyfrową, aby, aby odczytać, więc ja Państwu to omówię, te najważniejsze moim zdaniem wątki tego, tego wywiadu. Warto na to zwrócić uwagę, bo temat jest niezwykle istotny dla naszego bezpieczeństwa. No i temat drugi to są doniesienia niemieckich mediów o możliwej wojnie w cieśninie tajwańskiej już w przyszłym roku. Dlaczego akurat dwa tysiące dwudziesty szósty rok? Jakie są tutaj argumenty przemawiające za tym, jakie, jaka jest tutaj, jaka zachodzi korelacja między polityką wewnętrzną Stanów Zjednoczonych a zamierzeniami geostrategicznymi Chińskiej Republiki Ludowej. O tym wszystkim w drugiej części dzisiejszego odcinka, a ja Państwa zachęcam już tradycyjnie do subskrypcji mojego kanału, do naciśnięcia przycisku dzwonka, aby być na bieżąco. Zachęcam do wspierania kanału, do komentowania, lajkowania i udostępniania linków w mediach społecznościowych. Przechodzę do pierwszego tematu. szóstego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku na portalu dziennika Rzeczpospolita ukazał się bardzo interesujący wywiad. Wywiad z byłym funkcjonariuszem kontrwywiadu Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, podpułkownikiem Markiem Świerczkiem. Ten wywiad został zatytułowany, cytuję, W Polsce postrzegamy Rosjan jako nieudolnych barbarzyńców. Tak nie jest. Koniec cytatu. Ten wywiad jest niezwykle interesujący nie tylko ze względu na materię, która jest poruszana, bezpieczeństwa wewnętrznego, zagrożeń szpiegowskich i tak dalej. Natomiast także on odbiega od pewnej linii, nazwijmy to propagandowej, czy też pewnej matrycy informacyjnej narzucanej przez władzę od dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, gdzie właściwie no, tylko jedna forma narracji była, gdzie o wszystko oskarżany był Władimir Putin, rosyjskie służby, właściwie wszyscy szpiedzy, którzy byli łapani przez czy to S K W, czy A B W, czyli przez Służbę Kontrwywiadu Wojskowego i Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego, byli natychmiast no, etykietowani jako, w cudzysłowie, ruscy szpiedzy. Cała ta narracja strasząca ruskimi onucami, ruskimi agentami, ta wzbudzona szpiegomania, agentomania przez ostatnie trzy i pół roku była rzeczywiście na bardzo wysokim poziomie. Natomiast ten wywiad przynosi no, nieco inne spojrzenie. No, krótko mówiąc, w pewien sposób, w pewien sposób odkłamuje tę rzeczywistość, pokazując, że tak naprawdę to nie jest tak, że każdy szpieg identyfikowany właśnie jako czy to oficer, czy agent obcego wywiadu jest rosyjskim szpiegiem. Po drugie, obala pewien mit takiego omnipotentnego wywiadu rosyjskiego. To jeszcze ten mit z czasów K G B, z czasów Związku Radzieckiego. Tak nie jest. Zresztą tutaj pułkownik Świerczek wyraźnie wskazuje na to, na to, że dzisiaj F S B, S W R czy G U, czyli Zarząd Główny Sztabu Generalnego Sił Zbrojnych Federacji Rosyjskiej, to nie są służby, które dysponują takim samym potencjałem jak K G B czy G R U w czasach zimnej wojny. To jest, no, dysponują pewnym, pewnym procentem tylko tych, tych możliwości. To nie jest wywiad totalny, który, który prowadził jeszcze Związek, Związek Radziecki. Natomiast, co jest bardzo charakterystyczne, z tego wywiadu wynika, że taka szpiegomania, agentomania, próba zapychania A B W czy S K W różnego rodzaju doniesieniami medialnymi ze strony publicystów, polityków, w mediach społecznościowych, tymi wszystkimi pseudooskarżeniami o działalność sprzyjającą Rosji, jest tak naprawdę zapychaniem kontrwywiadu. To jest, chodzi po prostu o paraliż możliwości działania kontrwywiadów państw zachodnich. Tego typu działalność, którą zresztą wystarczy otworzyć serwis X w mediach społecznościowych, aby zobaczyć, jaka panuje tam agentomania, czy posłuchać tak zwanych dyżurnych ekspertów od bezpieczeństwa, którzy wypowiadają się na temat wojny na Ukrainie, zagrożeń hybrydowych, dezinformacji i tak dalej, i tak dalej, aby zobaczyć, że ich działania w dużej mierze no to jest właśnie to jest właśnie zapychanie możliwości działania kontrwywiadu różnego rodzaju fałszywymi informacjami, fałszywymi oskarżeniami. Krótko mówiąc, koncentracja oficerów kontrwywiadu idzie na zupełnie nieszkodliwych lub mało szkodliwych ludzi, ich działalność. Natomiast prawdziwa agentura, oficerowie chociażby wywiadu nielegalnego, bo o tym też warto powiedzieć, no, no czują się, czują się jak ryby w wodzie, ponieważ kontrwywiad zajmuje się płotkami, zajmuje się agentami jednorazowymi, czy ludźmi, którzy po prostu żadnymi agentami nigdy, nigdy nie byli. Zresztą Marek Świerczek jest autorem kilku książek dotyczących działalności jeszcze sowieckiego wywiadu, które Państwu polecam. Zresztą recenzowałem jedną z nich, albo chyba dwie nawet, w podcaście, w podcaście geopolitycznym w ciągu ostatnich, ostatnich lat, między innymi dotyczącymi takich no, wielopoziomowych operacji wywiadu nielegalnego sowieckiego. Natomiast patrząc na to, co się dzieje współcześnie, patrząc na ta, używanie tak zwanych proxy agentów, tak zwanej proxy agentury, no czyli właśnie tych agentów jednorazowego użytku, którzy często są werbowani spośród diaspory ukraińskiej, też warto zwrócić uwagę o, na, na te nowe zagrożenia. Ja już wielokrotnie o tym mówiłem, mówiłem to od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, że otwarcie drzwi na przestrzał do państwa polskiego będzie pociągać za sobą potężne zagrożenia wywiadowcze, szpiegowskie, że kontrwywiad będzie miał pełne ręce roboty. Mówiłem to od samego początku i mówiłem, że państwo polskie sobie z tym po prostu nie poradzi, bo nie ma takiej służby kontrwywiadowczej na świecie, która byłaby w stanie sprawdzić kilka milionów ludzi wjeżdżających do danego kraju. Nie ma takich technicznych, fizycznych możliwości. Raport całkiem niedawno przedstawiony, raport zaprezentowany na stronie Kancelarii Prezesa Rady Ministrów o polskiej pomocy dla Ukrainy w latach dwa tysiące dwudziestym drugim do dwa tysiące dwudziestego trzeciego jest miażdżący pod tym kątem. No, pokazuje, że w samym roku dwa tysiące dwudziestym drugim do Polski zostało wpuszczonych ponad osiem milionów obywateli Ukrainy. Ponad osiem milionów. To nie jest taka liczba osób, którą może jakikolwiek kontrwywiad sprawdzić. Po prostu. I w tym kontekście widać to zastosowanie tej agentury jednorazowego użytku do filmowania, do fotografowania chociażby infrastruktury krytycznej, węzłów kolejowych, całej tej infrastruktury chociażby także wodociągowej i tak dalej, do różnego rodzaju podpaleń, do różnego rodzaju aktów sabotażu. I nawet jeżeli taka, tacy właśnie jednorazowi agenci są łapani, to nie w żaden sposób nie paraliżuje to tych poważnych działań wywiadowczych, tych rezydentur, czy to legalnych, czy nielegalnych. Rezydentury nielegalne to są rezydentury obcego wywiadu działające jako rezydentury pozaplacówkowe, czyli poza placówkami dyplomatycznymi, poza konsulatami, poza ambasadą, nie mające, oficerowie operujący właśnie z pozycji nielegalnych nie posiadają immunitetu dyplomatycznego i w razie wpadki no, grozi im oczywiście długo, długoletnie więzienie. Po tych ostatnich zmianach, po nowelizacji prawa karnego nawet dwadzieścia pięć lat bezwzględnego pozbawienia wolności w Polsce. I w tym kontekście warto przyjrzeć się temu wywiadowi także, jeżeli chodzi o kwestię migracji. Wielu badaczy służb, historii służb specjalnych, takich właśnie jak pan pułkownik Świerczek czy pan generał Andrzej Kowalski, były szef służby wywiadu wojskowego, wskazywało, że każda migracja była wykorzystywana przez wywiad radziecki. Mówimy o każdej dużej migracji do plasowania właśnie agentury nielegalnej. Zresztą wystarczy spojrzeć jeszcze na dzieje Rosji przedrewolucyjnej, gdzie i, i też jak ochrana wykorzystywała ten, te, te migracje, ale już po, porewolucyjna Rosja, chociażby w latach dwudziestych, bardzo skutecznie wykorzystywała miliony uciekinierów z Rosji, także tej białej opozycji tak zwanej, i ówczesne służby radzieckie, na przykład O G P U, bardzo skutecznie tworzyły te siatki, siatki wywiadowcze, wykorzystywano tak zwaną, no, wykorzystywano opozycję wobec, wobec właśnie władzy bolszewickiej, tworzono fałszywe organizacje, różnego rodzaju ruchy monarchistyczne, które, które były przesiąknięte agenturą O G P U, G P U, a później oczywiście także K G B, te organizacje właśnie emigracyjne, opozycyjne były bardzo silnie zinfiltrowane przez, przez sowieckie służby, służby specjalne, przez sowiecki wywiad. I nie sposób tego nie odnieść do współczesnych migracji, do współczesnej tej fali migracyjnej, no bo przecież widzimy, że nie tylko do Polski napłynęła ogromna liczba obywateli Ukrainy, którzy bardzo często posługują się w domu prywatnie językiem rosyjskim, ewentualnie surżykiem, czyli taką, taką mieszaniną języka ukraińskiego i rosyjskiego, którzy są bardzo głęboko zanurze-, zanurzeni w tym, co określa się mianem ruskowo mira, czyli tego świata rosyjskiego, tej wspólnoty ludności rosyjskojęzycznej, ale to jest także wspólnota kulturalna, wspólnota pewnych kodów kulturowych, kodów geopolitycznych, pewnych map mentalnych, pewnej świadomości i, i sposobu bycia ludzi mieszkających właśnie na wschód od, od Bugu. To jest także, jeżeli chodzi o migrantów na przykład ze wschodniej Ukrainy czy z centralnej Ukrainy, bardzo wiele tych osób ma no, tak zwane podatności, podatności na werbunek, podatności na werbunek. I to nie tylko ze strony służb rosyjskich, bo nie dajmy się tutaj zwieść takiej propagandzie, która mówi, że tylko i wyłącznie wywiad rosyjski czy białoruski działa na terytorium państwa polskiego. To także bardzo aktywna rola takich wywiadów, takich służb specjalnych jak S B U, czyli Służba Bezpieczeństwa Ukrainy, czy H U R, czyli Zarząd Główny Sztabu Generalnego Sił Zbrojnych Ukrainy, wywiad wojskowy tego, tego państwa, który konsekwentnie również rozbudowuje swoje aktywa operacyjne na terenie państwa polskiego. Nie byłoby możliwe przeprowadzenie tak skomplikowanej operacji jak wysadzenie Nord Stream jeden i Nord Stream dwa, gdyby nie traktowano Polski jako zaplecza logistycznego, jako takiego terenu, gdzie swobodnie się w sensie operacyjnym operuje, z punktu widzenia oczywiście służb ukraińskich. I nie sposób także nie, nie, nie podkreślić tego, że kontrwywiad państwa polskiego na kierunku ukraińskim no, zachowuje się w taki, a nie inny sposób, to znaczy no, toleruje działalność służb ukraińskich na terenie państwa polskiego. Natomiast w tym wszystkim, w, tym, w tej całej agentomanii widać, że również wywiad rosyjski bardzo dobrze się, bardzo dobrze się czuje. Zresztą sama sprawa afery podkarpackiej, o której wielokrotnie mówiłem i tego, że ona po dziś dzień nie została wyjaśniona, ta polska afera Epsteina, krzywdzenia dzieci tak naprawdę w domach publicznych na Podkarpaciu i cały udział w tym czołowych polityków z tego establishmentu trzeciej Rzeczpospolitej, no to jest niestety potężny problem dla państwa polskiego. Natomiast w tym kontekście nie sposób, nie sposób nie, nie, nie odnieść tych, tych doświadczeń historycznych z lat dwudziestych, trzydziestych dwudziestego wieku, czy już w okresie zimnej wojny, z tym, co mamy, z tym, co mamy dzisiaj. To także kwestia współpracy polityków, polityków, nazwijmy to już Polski po transformacji ustrojowej z K G B. Mówię tutaj o współpracy w latach osiemdziesiątych. Ten wywiad również porusza te kwestie, przywołuje chociażby przykład Litwy, gdzie spora część właśnie polityków no, współpracowała z K G B w latach osiemdziesiątych. To jest pewien bagaż tak, <clears throat> no, po transformacji ustrojowej, który, z którym musiały się te państwa mierzyć. I to jest pytanie, jak to wyglądało w Polsce. No, mam nieodparte wrażenie, że w trzeciej Rzeczpospolitej jest to temat tabu. Jak wielu polityków, którzy decydowali o polityce chociażby zagranicznej czy polityce gospodarczej trzeciej Rzeczpospolitej, w przeszłości miało kontakty z K G B. Do dzisiaj to jest temat, to temat tabu moim zdaniem. Natomiast pamiętajmy, że K G B to ogromna służba, która skupiała nie tylko Rosjan, ale także Białorusinów, Ukraińców, Kazachów i wiele innych narodowości. Spora część tych aktywów K G B została przejęta nie tylko przez następczynię K G B w Rosji, F S B, S W R, ale także przez S B U na przykład, Służbę Bezpieczeństwa Ukrainy. I to jest już kompletnie temat tabu w Polsce. Jak wielu polityków trzeciej Rzeczpospolitej jest na liście aktywów operacyjnych ukraińskiego, ukraińskiego wywiadu. No i w tym kontekście trzeba, trzeba jasno powiedzieć, że to, co zrobiono w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, czyli to, co zrobił rząd Mateusza Morawieckiego, No to była, to było więcej niż błąd. To było więcej niż błąd. To są katastrofalne skutki tej polityki otwartych granic. Jest mnóstwo przykładów udokumentowanych, że ludzie, którzy wjechali z Ukrainy do Polski, no, zostali zaangażowani w działalność sabotażową, ale także działalność szpiegowską. Co więcej, i wywiad ukraiński, i wywiad białoruski, i wywiad rosyjski werbują pod obcymi flagami, to pod tą fałszywą flagą. Cała ta sprawa hiszpańskiego dziennikarza Pablo Gonzaleza wel Pawło, Pawła Rubcowa pokazała, jak bardzo naiwny jest cały ten salon warszawski, ten establishment medialny, gospodarczy, polityczny. Mnóstwo ludzi broniło Gonzaleza wel Rubcowa, nie zdając sobie kompletnie sprawy z jego, z jego roli. Zresztą, co jest bardzo ciekawe, ci najgłośniejsi tropiciele rosyjskiej dezinformacji, to cytat, byli obrońcami właśnie Rubcowa i wolności słowa, wolności przekonań i tak dalej, i tak dalej. Czyli ludzie, którzy przynajmniej nominalnie występowali z pozycji czy to antyrosyjskich, czy, czy, czy rosjosceptycznych, okazali się być stronnikami rosyjskiego dziennikarza, rosyjsko-hiszpańskiego dziennikarza, który podejrzewany był o współpracę z G U albo o bycie oficerem wręcz nielegalnym rosyjskiego wywiadu, wywiadu wojskowego. To też pokazuje, jak niski jest poziom kultury strategicznej dzisiaj w państwie, w państwie polskim, jak bardzo mocno publicystyka, pra-, zwłaszcza ta tak zwana prawicowa, zaburzyła w ogóle pewną czujność, jeżeli chodzi o zagrożenia chociażby ze strony, ze strony wywiadu, wywiadu ukraińskiego. I tu się należy zgodzić z pułkownikiem Świerczkiem, że ta, to postrzeganie Rosji jako ludzi nieudolnych, czy rosyjskiego wywiadu jako nieudolnego, no jest kompletną, kompletną aberracją. To jest kompletna aberracja. Widać, że tak jak zresztą tutaj autor tego, tego wywiadu wskazuje, chociażby rosyjskie, ale nie tylko rosyjskie, także obce służby specjalne obstawiają w cudzysłowie obie nóżki, czyli obie najważniejsze formacje polityczne. Te próba obrzucania się oskarżeniami o bycie rosyjskim, rosyjską agenturą, niemiecką agenturą, jeszcze jakąś inną, no to jest doskonałe środowisko dla pracy prawdziwych, prawdziwych agentów, prawdziwych szpiegów. Natomiast to, co zrobiono poprzez otwarcie granic, to jest po prostu ułatwienie zainstalowania wręcz masowej agentury w Polsce, nie tylko tej proxy agentury, tej, tych agentów jednorazowego użytku, ale także no, wywiadu, który będzie działał w perspektywie strategicznej, w perspektywie całego, całego pokolenia i będzie generować różnego rodzaju problemy w państwie, w państwie polskim. No niestety, poziom establishmentu trzeciej Rzeczpospolitej, poziom establishmentu politycznego kompletnie nie dorósł do wyzwań współczesności, do tych przemian geopolitycznych, które dzisiaj obserwujemy.
Według niemieckiego dziennika Bild władze Chińskiej Republiki Ludowej szykują się do ewentualnej inwazji na Tajwan, która miałaby nastąpić, uwaga, w listopadzie dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. No i tutaj warto się przyjrzeć tej argumentacji, jakie, jakie argumenty przemawiają za takim możliwym scenariuszem, ale pamiętajmy, że to są pewne rozważania hipotetyczne. Wielokrotnie słyszeliśmy w ostatnim czasie o tej, tej możliwej inwazji, o tym wzroście napięcia geopolitycznego w cieśninie tajwańskiej. No i warto z pewnym dystansem przyglądać się tym doniesieniom medialnym, ale oczywiście lekceważyć ich nie wolno, podobnie zresztą jak tych wypowiedzi chociażby generałów Aleksusa Grynkiewicza i Christophera Donahue, którzy latem bieżącego roku w Wiesbaden w Niemczech no właśnie mówili o perspektywie wojny nie tylko na Indo-Pacyfiku, ale także w Europie w perspektywie roku dwa tysiące dwudziestego siódmego, co zresztą później było także powtarzane chociażby przez premiera Donalda Tuska. Przyjrzyjmy się zatem temu, co opisał dziennik, dziennik Bild, który wyeksponował kwestię modernizacji floty cywilnej chińskiej do celów wojskowych, czyli budowy tych okrętów podwójnego zastosowania. Jest także mowa o budowie ponad siedemdziesięciu dużych promów, które mogłyby także wspomóc taką inwazję, taki desant na, na, na Tajwan. I ta perspektywa listopada dwa tysiące dwudziestego szóstego miałaby być powiązana z wyborami połówkowymi, tak zwanymi midterms, które odbędą się w Stanach Zjednoczonych. Mówiłem o tym Państwu całkiem niedawno w podcaście geopolitycznym, komentując wybory burmistrza Nowego Jorku i tę porażkę polityczną Donalda Trumpa, który próbował odciągnąć właśnie Nowojorczyków od wyboru Mamdaniego, od głosowania na Mamdaniego, ale Zohran Mamdani został tym burmistrzem, co także zwiastuje nadciągającą burzę polityczną w kontekście właśnie tych wyborów uzupełniających. One odbędą się w listopadzie przyszłego roku. Będą Amerykanie wybierać nową Izbę Reprezentantów i mniej więcej jedną trzecią miejsc w Senacie. Te potencjalne problemy polityczne, wewnątrzpolityczne w Stanach Zjednoczonych, które mia- mogą wyniknąć po wyborach, gdyby to demokraci przejęli, przejęli kongres, no miałyby być takim zaczynem te, tych działań bardziej agresywnych, ofensywnych w stosunku do Tajwanu. Tutaj Bild podkreśla, powołując się na źródła w zachodnich wywiadach, że te, te zawirowania wewnętrzne miałyby doprowadzić do sporej, powiedziałbym, sporej skali paraliżu instytucji państwa amerykańskiego, który pochłonięty problemami wewnętrznymi no nie był, nie byłoby w stanie tak aktywnie reagować na kryzys w cieśninie tajwańskiej. I tutaj zresztą Bild pisze o tym, że ten kryzys polityczny mógłby być spowodowany brakiem zgody na jednej ze stron na uznanie wyników przyszłorocznych wyborów. Czyli nawet sugeru-, sugerują tutaj niemieccy dziennikarze, że czy to partia republikańska, czy to partia demokratyczna mogłaby doprowadzić do jakiejś takiego głębokiego sporu politycznego poprzez nieuznanie wyniku wyborów, czy te oskarżenia o złamanie procedur, procedur demokratycznych. Natomiast jeżeli chodzi o całą, cały kontekst oczywiście geopolityczny, widać, że Donald Trump systematycznie próbuje odcinać Chiny od dotychczasowych łańcuchów dostaw, między innymi importu węglowodorów. Ta ca-, ten cały kryzys wokół Nigerii, wokół Wenezueli jest moim zdaniem przede wszystkim wynikiem tej polityki amerykańskiej. Widać, że polityka nowych taryf celnych nie przyniosła pożądanych skutków. Bo ja bym powiedział wrę-, wręcz odwrotnie, że przyniosła skutki odwrotne od zamierzonych. Zresztą to, co się wydarzyło w Pekinie na, podczas właśnie szczytu Szanghajskiej Organizacji Współpracy, jasno pokazywało, że nawet Indie, które, nawet Narendra Modi, przecież premier Indii, który przez sześć lat nie poja-, nie pojawiał się w Chinach, zjawił się i to był też jasny sygnał dla Waszyngtonu, że nie może w taki sposób szantażować New Delhi, jeżeli chodzi o kwestię chociażby importu rosyjskiej ropy, ropy naftowej. A zatem mamy do czynienia z pewną konsolidacją globalnego południa i ta kwestia pogłębiających się problemów wewnętrznych w Stanach Zjednoczonych, a przypomnę tylko, że Donald Trump nie rozwiązał żadnego z istotnych problemów wewnętrznych Stanów Zjednoczonych, wręcz odwrotnie, pogłębiły się te problemy od czasu, kiedy, od czasu jego zaprzysiężenia, czyli od dwudziestego stycznia bieżącego, bieżącego roku. Próbuje Donald Trump odciągnąć uwagę społeczeństwa amerykańskiego, no właśnie, wikłając Stany Zjednoczone w kolejne konflikty, w tym konflikty kinetyczne. No, dwudziestego pierwszego, dwudziestego drugiego czerwca bieżącego roku uderzenie na Iran było też odciągnięciem uwagi od tych problemów wewnętrznych, no ale ta polityka bardzo mocno proizraelska spotyka się z ogromną krytyką w Stanach Zjednoczonych, nie tylko zresztą w, wśród demokratów, ale sporej części Partii Republikańskiej, a nawet ruchu MAGA, czyli tych największych zwolenników Trumpa, tych trumpistów.
I ta, polity- i, i ta krytyka jest coraz, coraz silniejsza, tym bardziej, że rozejm w strefie Gazy okazał się być rozejmem bardzo, ale to bardzo kruchym. I to wszystko, zdaniem właśnie dziennikarzy niemieckiego Bilda, ma doprowadzić do tego, że Chińczycy mogą starać się wykorzystać także swoją pozycję na rynku nowych technologii, jeżeli chodzi o eksport pierwiastków ziem rzadkich. Ta umowa podpisana czy zawarta ustnie w Pusan w południowej, w Korei Południowej między Trumpem a Xi Jinpingiem jest moim zdaniem umową niezwykle kruchą i nie daje wielkich tutaj szans na realizację wszystkich punktów tej, tejże umowy, podobnie zresztą jak tego porozumienia pokojowego, tego porozumienia dla pokoju na Bliskim Wschodzie, który został podpisany w Sharm el-Sheikh. Zresztą to bardzo szybko zostało zweryfikowane przez rzeczywistość, przez politykę, politykę realną. To się okazało być nie do spełnienia. Tak samo ten dwudziestopunktowy, ten dwudziestopunktowy plan, plan Trumpa i tak dalej. Widać, że następuje eskalacja i w, w tym kontekście też trzeba oczywiście sobie zdawać sprawę z tego, że Chińczycy mają ogromne wpływy, jeśli chodzi o Tajwan, natomiast sama, sama, samo zwiększenie napięcia w cieśninie tajwańskiej byłoby tym elementem zmiany hegemonicznej, wpasowywałoby się w budowę zupełnie nowej architektury bezpieczeństwa. Gdyby Stany Zjednoczone nie przyszły na pomoc Tajwanowi, no to właściwie mamy, mielibyśmy do czynienia z taką petryfikacją, z takim ustaleniem już porządku wielobiegunowego. To zresztą byłby bardzo silny sygnał dla sojuszników Stanów Zjednoczonych, czy to z grupy AUKUS, czy z grupy Quad, czy Quad Plus, czy także Sojuszu Północnoatlantyckiego. Też warto przywołać te słowa Grynkiewicza i Donahue, którzy mówili, że gdyby doszło do wzrostu napięcia w cieśninie tajwańskiej, należy się liczyć z możliwością zwiększenia napięcia w Europie Środkowo-Wschodniej, a nawet, tutaj można byłoby to jeszcze rozszerzyć, w Europie Południowej, bo pamiętajmy, że Bałkany Zachodnie to cały czas ta geopolityczna beczka, beczka prochu. Dziękuję Państwu za uwagę.